Cześć. Okazuje się, że najlepszym sposobem na to, żeby zapewnić wysokiej jakości dźwięk, jest po prostu trzymanie tego mikrofonu. Nie lubię tego, jest to jakiś trend, ale żeby zapewnić tą lepszą jakość, dzisiaj go potrzymam. Chciałem Wam opowiedzieć o kwestii generatywnej sztucznej inteligencji, ale z perspektywy polityki organizacji. Niewiele jeszcze na ten temat rozmawialiśmy, natomiast coraz więcej sytuacji pojawia się w mediach, w których okazuje się, że ktoś w sposób nieodpowiedzialny, chyba nawet czasami można powiedzieć głupi, wykorzystywał szeroko rozumianą generatywną sztuczną inteligencję do zrealizowania jakiegoś konkretnego zadania. Stoję na stanowisku, że mądre, rozsądne, zaplanowane, bezpieczne podejście do generatywnej sztucznej inteligencji, również w kontekście wykonywania naszych obowiązków zawodowych, jest czymś jak najbardziej oczekiwanym, dobrym w każdej organizacji. Oczywiście można zastanawiać się, gdzie należy postawić granice i czy wykorzystujemy własne rozwiązania, które na przykład oczywiście dostarcza nam jakiś nasz kontrahent, czy też może no po prostu pracownicy są uprawnieni do korzystania z różnych rozwiązań, które są powszechnie dostępne. Oczywiście od tego trzeba oddzielić takie zjawisko jak Shadow I T, czyli fakt, że ludzie wykorzystują pewne rozwiązania poza wiedzą szeroko rozumianego działu I T. Natomiast na pewno polityka jako taka powinna funkcjonować. Polityka jest jakimś podejściem, jakimś ugruntowanym i odpowiednio zaplanowanym procesem związanym z wykorzystywaniem tego typu rozwiązań. To znaczy my staramy się dzięki temu, no niestety, niejako wymusić na naszych pracownikach czy współpracownikach, żeby korzystali z tych narzędzi w jakiś określony sposób. Taka polityka będzie wskazywała, jakimi zasadami się kierujemy, co jest dla nas na przykład ważne, to żeby zapewnić, że jakość rezultatów, które otrzymuje przykładowo klient, będzie najwyższa. To, że będziemy wykorzystywali te rozwiązania też w sposób etyczny, bezpieczny, zgodny z przepisami prawa. To oczywiście nie są jedyne zasady, ale przykładowe, które możemy tam określić. To jest oczywiście wskazanie pewnych zasad, jak realnie należy z tych narzędzi korzystać, czy przykładowo nie należy gdzieś uzyskać jakiegoś potwierdzenia, na przykład ze strony Departamentu I T czy naszego przełożonego na wykorzystywanie danego, danego narzędzia. To jest oczywiście określenie też pewnych zasad odpowiedzialności, kto za co odpowiada, co w sytuacji, kiedy coś pójdzie nie tak i do kogo możemy się zgłosić właśnie w przypadku wystąpienia na przykład jakiegoś incydentu. Dajmy na to przekazania danych osobowych czy tajemnic przedsiębiorstwa do jakiegoś zewnętrznego narzędzia. Jest tam jeszcze kilka innych elementów, ale te trzy wydają się takie najistotniejsze. Będzie jeszcze tam ważny taki element związany ze samym słowniczkiem, czyli z określeniem pewnych podstawowych pojęć, ale o tym powiemy sobie jeszcze w kolejnym odcinku, podobnie jak o kwestii budowania świadomości. To tyle z mojej strony. Dajcie znać, czy ten materiał Wam odpowiadał. Trzymajcie się.